W tym filmie chciałbym omówić kilka najpopularniejszych przypadków spotkań z obcymi w Polsce. Najbardziej znanym, najgłośniejszym i najlepiej udokumentowanym, także naukowo, przypadków jest incydent w Emilcinie. 10 maja 1978 roku Jan Wolski, wracając do domu przez las swoim wozem konnym, spotkał ponoć na drodze dwie dziwne, niewysokie postaci. Według relacji miały one oliwkowo-zielone twarze, skośne oczy i mocno wystające kości policzkowe. Ubrane były w czarne kombinezony odsłaniające jedynie twarze i dłonie, których palce połączone były błoną. Na ich karkach widoczne miały być wybrzuszenia przypominające garby. Przebieg spotkania był dość niecodzienny, jeśli w ogóle można użyć takiego sformułowania, pisząc o potencjalnym spotkaniu z obcymi. Przybysze wskoczyły na wóz, podczas gdy woźnica zwyczajnie kontynuował jazdę. Nie widząc w tym nic nietypowego, takie zachowanie miało być normalne. Wolski kontynuował jazdę, aż do polany, nad którą unosił się lśniący pojazd wielkości, jak wynika z relacji, około połowy autobusu. Z obiektu wiszącego około 5 metrów nad ziemią spuszczone było urządzenie przypominające windę. Istoty poprosiły woźnicę o zejście z wozu i skorzystanie z windy, która unosiła go do pojazdu. Według relacji wnętrze statku było ubogo wyposażone i ciemne. Znajdowało się tam coś na kształt ławek, a na podłodze leżały ptaki, przypominające kluki lub gawrony. Pomieszczenie w rogach miało zamocowane coś na kształt świdrów, do uszu Wolskiego miał dochodzić niski dźwięk. W środku czekały dwie kolejne istoty. Wolskiego następnie poproszono o rozebranie się. Zbadano go urządzeniem przypominające dwa połączone ze sobą talerzyki. Pozwolono mu się ubrać oraz poczęstowano go jedzeniem, mającym formę sopla, którego konsumpcji jednak odmówił. Według relacji na statku przebywały łącznie cztery istoty, posługujące się językiem, którego porwany czy też gość nie potrafił opisać. Oprócz stwierdzenia, że słowa padały drobniutko, a gęsto. Wszystkie z nich miały być dla niego przez cały czas uprzejme. Do tego stopnia, że według relacji, kiedy otrzymał polecenie z wyjścia z pojazdu i na dochodne powiedział do widzenia, te ukłoniły się. Po powrocie do domu Wolski opowiedział swoją historię żonie i synom.
Synowie wraz z sąsiadami udali się na miejsce rzekomego spotkania. Nie było tam statku, ale udało się dostrzec ślady mogące świadczyć o tego typu incydencie. Sprawę incydentu szeroko zbadano. Zajął się nią jeden z najbardziej znanych ufologów w Polsce, a także socjolog Zbigniew Blania-Bolnar. Prawdziwości incydentu nie udało się podważyć.